Sklepie? Czy zobaczysz?
Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Mario Messi X D i witam was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. E, ze mną jest Prosolkowski pięć pięć, proszę się przywitać.
Siema, siema.
E, I dzisiaj on będzie otwierał e, dwa megaboxy.
Dwa megaboxy.
Ja otwierałem dwa megaboxy, dropłem siódemkę, ale zapomniałem nagrać, bo nie miałem tabletu, a fajna oferta była. No i dropłem siódemkę, ale i tak tam były dwa gadżety, a w drugim było pięć. Więc...
Pierw gierka czy megaboxy?
Co?
Pierw gierka czy megaboxy?
Gierka, dawajcie. Eee, teraz najpierw giereczka jeszcze szybka. Przed megaboxami, wiecie, żeby jeszcze jakiś gameplay był na tym odcinku. No i dobra, zaczynamy giereczkę.
Ja, jaka znowu słyszałem ciągle nowe mapy są.
Co mówisz?
Ciągle są nowe mapy.
No. O nie, co ja zrobiłem? Aha, jeszcze go pokonam, okej, ciekawe. Ucieka już. Miał czterysta H P. Co za typ.
Kurde.
Jaki słabiak.
O kurde.
Czemu on tak słabo gra w ogóle?
O kurde. O!
Wow, wow. Ach, mi się źle gra na tablecie. Hmm. No dobra, no.
Ja się uczę grać Sproutem, bo ja na solówkach cisnę. Wow. Dobra, jednego teamu nie ma. Primo z dziewięcioma. Aha. Dobrze wierzysz. O, trzy teamy. U. Okej. Ja nie chcę, żeby ten poszedł do.
No i tak pójdzie. Zużyłeś ulta.
No i...
<laughs>
Dobra. Pomogło coś nam to. Chyba. O kurde, Primo, się już ule.
Chyba. Mi to nie pomogło raczej.
Pom pomóc? Pomóc? O, ko, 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 ko.
Teraz robimy tak, bo nie ma wyjścia. Robimy tak.
Ej, dobra, mamy game'a. No nie Było szans.
Dobra, plus siedem, moi widzowie. To może oznaczać jedno, będzie coś. Ja otwieram o-,
Czy mogę otworzyć?
oczywiście Big Boxa otwieram. On dwa megaboxy.
pięć za szesnaście każdy karnetu pierw.
Co mówisz?
pięć za szesnaście tysięcy czy z karnetu?
Co pięć za szesnaście tysięcy?
No mega box trzy za szesnaście tysięcy czy z karnetu?
Eee, tu i tu dawaj.
Dobra. Jak tu i tu? Nie da się tak.
Eee, najpierw otwieraj z alei. Najpierw otwieraj z alei.
O, ja już klikam.
Dobra, to ja...
Dobra, dobra.
E, to czekajcie. trzy, dwa, jeden. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja otwieram Big Boxa. trzy, dwa, jeden. Chyba subskrypcja, łapka zostawiana, więc BUM!
Bum! Nie zostawili. Piątka.
U mnie jest trójka i czterdzieści cztery monet. Aj, myślałem, że coś dropnie, bo czterdzieści cztery monet to jest dobry znak, ale kurczę, nie zostawili. Ty moi...
U mnie też
Nie, ten zostawił, ale ten nie zostawił. Zostaw łapkę w górę, teraz drugi mega box od Prosa Olkowskiego pięć pięć.
teraz karnet.
Eee, otwieraj.
Dobra. Kurde, no jaki to jest pech! Jest tam pokój.
O nie, <laughs> moi widzowie, mam piętnaście procent, ale nieważne. Eee, trzydzieści zadymiarzy, czyli się nic nie zmieniło.
Ile golda mi się posypało z nieba.
Dobra.
Znaczy, to jeszcze gierka, co nie?
No. Jutro, moi widzowie, nam wam nagram, że zrobiłem sto level w ogóle.
Albo się siedem.
Jak widzicie w gierkach.
No i też chyba ten odcinek, jak kupujemy skina jakiegoś. Ja nie powiem, bo...
Nie, ale ten. Ja wam jutro nagram, że, e, zdr-, że zrobiłem sto level w Brawl Stars. Więc,
No dobra, ja będę czekał.
<clears throat> więc oczekujcie.
Nie, to bo nie
Teraz będą bardziej daily te odcinki, bo tak to miałem co trzy dni, teraz niedawno przerwę i takie odcinki robiłem co trzy dni. Teraz będzie szybciej, daily będą.
Bi nie ma chyba.
Kiedy, do kiedy będą daily, nie wiem.
Ja idę po cuby, albo ty.
Nie wiem, do kiedy będą daily.
Weź
No i nie wiem w sumie.
Albo, le, albo Mnie.
Oła! Co ty, co ty zrobiłeś? Uciekaj lepiej, sproucie.
Nie, no serka. No. Dziękuję. To nie było szczęśliwie.
Ja po prostu nie umiem grać na tablecie. Ja nie rozumiem, jak ludzie grają na tablecie, ale ee, to już jest koniec odcinka. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że jesteście zdrów, że nie połamaliście nogi, ręki, takie sprawy. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro, jak nagram wam, że zrobiłem stówny level w Brawl Stars, więc ee, pa!